Atakuje gołębie. No tylko wypuściłem, idzie. Tak wyglądają, jak to kolega powiedział. Eee, gołębie, gołębie. Jak on powiedział na te gołębie moje?
Dzikie stado.
<laughs> Dzikie stado, dzikie stado, proszę państwa. <laughs> Śmiechu warte. Jastrzębie nawet <laughs> nie mają szans z gołębiami. A, proszę, leci jastrząbek. Tak wygląda dzikie stado. Trzeba trenować. Ale tamte się wybiły w górę. A, i krąży. <laughs> Haha, widzisz? I weź wypuść gołębie. No kiedy nie wypuści, zawsze jeden, dwa, trzy przylatuje i... A. I może Państwu pokażę, jakie są efekty tego. Proszę bardzo, gołębie nad jastrzębiem, a jastrząb sobie musi się niestety oddalić. Co malutkie, co? Zaatakuje później z powrotem, wiesz. I weź, no, no ale weź trzymaj, no muszą polatać. No. Ale jest następny gdzieś, bo znów o się wybijają w górę. No jest szok, no po prostu szok. No wiesz co, mi ręka boli od tego trzymania, kręcenia, żeby komuś coś pokazać. Kiedyś nagram filmiki, co daje, jak żywię. Idą w górę, to znaczy, że gdzieś wyżej jest jeszcze. Nie wiem, czy to będzie widać, wiesz, ale...
Z tej strony znów za plec, za plecami gdzieś będzie. Bo wirują tutaj. Pogoda bardzo pochmurna. O, proszę bardzo. Znów następny. Widzisz? Shreddy. Gdzie on ma szansę jastrząb za gołębiami takimi? O czym to rozmawiać? <laughs> Żeby to mógł zbliżyć.